Cześć, Masza się kłania. Chciałbym dzisiaj nauczyć Was, jak zagrać piosenkę Autsajder. Chwyty, sztuczki, bicia. Zapraszam. Ca wszystkie zwrotki w Outsiderze opierają się praktycznie tylko na dwóch akordach. Akordzie C-dur i akordzie G-dur. Początek Outsidera, czyli tak zwane intro, polega na dłuższym zagraniu akordu C-dur. Brzmi to tak. Ok, zatem pokażę Wam, jak wydobyć to brzmienie, które dokładnie słyszymy na początku piosenki. A więc tak, cały patent polega na tym, żeby podczas grania akordu C-dur naciskać odpowiednie struny. O co chodzi? W akordzie C-dur na początku naciskamy, podczas grania akordu C-dur, naciskamy małym palcem trzeci próg, małą strunę, najcieńszą, pierwszą, tak nazwijmy ją, i palcem wskazującym pierwszy próg, też najcieńsza struna. Jeszcze raz, mały palec najpierw na trzecim progu cienka struna, potem wskazujący palec struna pierwsza, pierwszy próg. Jak to brzmi? Aha, zapomniałbym o tym, żeby ułatwić sobie zadanie, żeby to naprawdę zabrzmiało tak jak powinno, podczas łapania tym palcem tej pierwszej struny musimy złapać te dwie, pierwszą i drugą strunę równocześnie. Jest to o tyle łatwiej, że podczas akordu, grania akordu C-dur palec wskazujący znajduje się na strunie drugiej na pierwszym progu i tylko go musimy przechylić. To będzie na początku trudne, ale do zrobienia. Po prostu dociskamy, trzymamy akord C-dur i dociskamy do pierwszej. Jeszcze raz. Mały palec wskazujący na tych dwóch. Mały palec wskazujący C. Mały palec wskazujący czyste C. Mały palec wskazujący C. Mały palec wskazujący. Teraz tak, między tymi, między tymi, tak, między tymi mm, zabawami z palcem jest jeszcze taka wstawka, która jest mało słyszalna w sumie w piosence, w intro przede wszystkim. Brzmi to tak. Teraz.
Prawda? Jak to się gra? Podczas, tak, po, po zagraniu tymi zabawami, jak już mówiłem, zabawami z palcami, gramy czyste C i teraz mały palec przykładamy na czwartej strunie trzeci próg, puszczamy i teraz ten palec od faka tak zwany, który tu łapie nam dźwięk, o ile dobrze kojarzę E, czyli czwarty próg, drugi próg, czwarta struna, musimy podnieść i opuścić. Popatrzcie jeszcze raz. Taki o. Słychać? Czyli całość brzmi tak. Ok, jak już mówiliśmy, yy, wspominałem, drugim akordem jest akord G-dur. Tylko ważne, żebyśmy go złapali w taki sposób. Mały palec, trzecia struna, palec serdeczny, czyli ten koło małego, jak, jakkolwiek to brzmi, i palec od faka, piąta struna, drugi próg. W ten sposób. A ważne jest to dlatego, że palec wskazujący musi być wolny. Po co? Po to, żeby zrobić podobny patent jak w akordzie wcześniej C-dur. Gramy G-dur, tak jak już mówiłem, tak łapiemy. I później mały palec, druga struna, trzeci próg, wskazujący palec, druga struna, pierwszy próg. G, palec mały, palec wskazujący i znowu C. Spróbujmy to zagrać jakoś w całości. Eee, połączyć to i coś podnucić.
Chociaż puste mam kieszenie, no i wody czasem brak. Ja już nigdy się nie zmienię, zawsze będę żył już tak. Nie słuchałem nigdy ojca, choć przestrzegał, znając się. Hej, w naiwności w oczach chłopca dziś już wielu śmieje się. Ale jedno wiem po latach, F-dur. Prawdę musisz znać i ty. Cały czas F-dur. D-dur. Zawsze warto być człowiekiem. G-dur. Choć tak łatwo zejść. G siedem. Zejść na psy. I tak dalej.
Ok, przejdźmy do następnej kwestii, bardzo ważnej, kwestia tak zwanego bicia. Załóżmy, że raz to będzie w dół, od grubszej do najcieńszej, a dwa to będzie w górę, od cieńszej do największej. I teraz raz, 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 dwa, raz, raz, dwa, raz, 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 dwa, raz, raz, dwa, raz, raz. Proste.